Witajcie, witajcie drodzy mi, moi widzowie, po, po, po sześć, sześciu latach um, bez, bez nagrywania niczego.
Po sześciu latach, dajmy to pięć lat. Drodzy fani, co zrobiliście beze mnie?
Myślę, że um, mogli zjeść obiad na przykład. <laughs> Dzisiaj, um, dzisiaj żywa, żywa reakcja na um, figurki e, marki Littlest Pet Shop. Cały czas zapominam, żeby trzymać swoją figurkę za głowę. Bardzo dawno tego nie robiłam.
Dla mnie to jest po prostu, wiesz, muscle memory po prostu.
It's unreal.
Już to ze mnie nie zejdzie, ja zawsze będę przeklęty.
Tak, tak, za zawsze trzeba pamiętać.
To jest jak moja trzecia ręka L P S, okej?
Tak, tak, jak trzecia twarz.
Okay? <laughs> Trzecia twarz.
<laughs> Dzisiaj, dzisiaj zaprezentuję wam żywą reakcję Siliona L P S, znanego, znanego artysty, um, znanego, um, szanowanego na, na platformie, um, wielu platformach.
Yeah. Uznanego artysty.
E, <laughs> żywa reakcja na, na, na figurki, które zamówiłam.
Tak, tak, tak. Wszystko się zgadza.
Um, zamówiłam je w relatywnie okazyjnej cenie, ale i tak zapłaciłam za nie dużo. Um, <laughs>
No, ale są swoje, wiesz, wishlisty, nie?
tak, są z mojej wishlisty. Um, jeżeli ją znajdę, to pokażę ją e, w editingu na ekranie.
Lista marzeń.
Um, tu. Tu. <laughs>
Tu, tu.
Przejdźmy, przejdźmy do, um, do pokazania. Oto jest
Duży kloc, duży kloc.
pa pakon, pakon, pakon.
Duży pakon.
Duży, duży, duży klocuch.
Duży klocuch.
Bez pokazywania adresu.
Duży klocuch jest w procesie otwierania.
Tak, możesz, um, możesz przejść na środek się, się wypowiedzieć na temat... Um,
Minęło tyle dni. O!
jaka jest twoja opinia polityczna na temat obecnego stanu um, L P S T B?
Myślę, że wszystko zaszło na psy.
Na przykład collie.
Na przykład collie. Collie to zawsze była bardzo niedoceniona rasa.
Was it though?
Cio! Okej, jestem tutaj w środku czegoś.
Ja myślę, że owce były niedocenianą rasą i powinny być bardziej doceniane.
Tak, owce są całkiem słodkie.
O, you fucking bastard.
One są całkiem słodkie, ale myślę, że collie zawsze powinny mieć dużo większą platformę.
Uwaga. Um, jestem gotowa.
O, wszystko gotowe?
Jestem gotowa.
Okej, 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 okej.
Um, proszę o żywą reakcję dla...
Jestem.
Um, nie mówiłam ci tego, ale są dwie figurki.
Dwie figurki.
Są dwie figurki.
Dwie figurki.
Tak. Oto the first one.
Cappuccino!
Cappuccino!
Cappuccino! I call her cappuccino!
Get out.
O, myślałem właśnie, że to może być ona. O,
Aż się, aż się oświetliło, światło się zjaśniło.
tak.
Wow.
Wow, ale jest ładna.
Wow. O mój Boże, Chryste Panie. Trzymaj się.
Wielkie nieba z chleba.
Wielkie nieba z chleba.
Zobaczcie na nią.
<laughs> Możesz teraz zrobić um, taniec Michała. Taniec Michała. <laughs> Poliszmy jaja.
Taniec Michała.
<laughs> Dobra, jebać to światło. No.
Taniec Michała. Nie sądzę, że będzie takie usunięcie.
Jeżeli będę kontynuować jakikolwiek content na tym kanale po tym filmie, to zdecydowanie nie będzie to content dla, dla dzieci poniżej um, trzynastego roku życia.
Śliczna! Ale też ma Naprawdę świetnie wygląda, jakby nie ma żadnego drapania.
Jest w idealnym stanie.
Tak.
Um, jakby widziałam tą figurkę w gorszym stanie za dwieście pięćdziesiąt złotych.
To ta była w stanie.
Nie będę mówić, ile za nią zapłaciłam, ale mniej niż dwieście pięćdziesiąt to na pewno.
O, okej. Ale jest prześliczna, przeładna, aż sobie ten.
Um, I love her.
She's beautiful. Nawet wygląda trochę jak ty, szczerze mówiąc. This is so rad vibe.
O. Muszę w ogóle pobrać um, program do, do, do edytowania filmów po raz pierwszy na tym laptopie, ponieważ dosłownie nie robiłam żadnych filmów, od kiedy mam mojego nowego laptopa.
Coś do... Ja zawsze przecież robiłam na telefonie edytowanie. Get good. Nie, naprawdę.
Nie, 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 nie potem mnie tata uczył. Nie potem mnie tata uczył <laughs> edytowania.
Nie tego cię tata uczył, przykro mi.
Nie, nie, nie tego mnie tata uczył. Nie potem mnie tata uczył edytowania profesjonalnie na komputerze, żeby, um, żebym z tego nie korzystała.
Mhm.
Ale to, to nie, to nie koniec. Teraz, teraz pójdzie poza fokus, ponieważ um, kolejna figurka to this bitch.
Dobra, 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 dobra. It's her! To ona!
Tak, teraz, teraz mamy na ekranie dwa, dwa pet shopy z kurwa jebana mać.
O, wyciągnij ją.
Z puzli.
O, kurczaki.
Nie, nie, ten, ten twój był z puzli, ten jest z Monopolii, dobra.
Ona naprawdę... Ona była z Monopoly, naprawdę?
Dobra, fuck it. No tak, to jest... Y...
Mm.
Monopoly jamnik.
No.
Okej, okej. Krasnale, krasnale potwierdzają, że jest to epicki moment krasnala.
Epicki moment krosna.
Pora ją wyciągnąć.
Mm, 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 mm. I też ma bardzo ładny stan.
Hell yeah! Tutaj ma jakiś syf.
Masy? Bo przez tak może nie widać jakoś bardzo.
Gówno.
No. No. Bardzo ładny stan.
So, so pretty. No, dlatego że kupiłam, bo są dosłownie w idealnym stanie.
Mhm.
Oh my goodness. She's beautiful, it's true.
Look at me, baby girl. Spójrz na mnie, baby girl. Spójrz, spójrz na mnie, dziewczyno.
Baby gorilla.
Tak.
Nie.
Nie!
Nie. She's gay.
O no! These bitches lesbians!
Pozdrawiam.
Również nie pozdrawiam.
Okej. Musi być oko. Poz pozdrawiam. Um, z za legend. Oh, they're so pretty. Dołączą do, do mojej trójcy.
To kto jest jeszcze w tej trójcy? Ten, ten wspaniał?
No ten spaniek musi być.
Flex, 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 flex!
Flex. Flexi, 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 flexi.
Flexujemy, flexujemy!
One mają praktycznie ten sam brąz jako ba bazowy kolor.
Podobnie, tylko ten jamniczki jest bardziej ciemny.
No, no, może.
Może?
Maybe.
Może, może.
Może, mo może pójdziemy na noże. Taniec Michaela. Nie, to był taniec Majka.
Taniec Majka.
Ta, taniec Majka, polisz mi jajka.
Taniec Majka, poliż mi jajka.
Let's go. Party moment. Moment naprawdę.
Nie swag. Musimy zrobić jakiś crazy editing do tego filmu, bo za dużo jest tutaj um, flopów.